Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na unboxingu oraz recenzji klawiatury Roccat Ryos M K Glow. Olbrzymie podziękowania chciałbym złożyć na ręce Mateusza oraz Roccat Polska, od których ją otrzymałem. Trzeba przyznać, że paczka była naprawdę, ale to naprawdę solidnie zapakowana i nawet kurier, który ma zły dzień, miałby problem cokolwiek uszkodzić. Dlatego przez następne, kolejne minuty będę siłował się z pudełkiem, a także i folią. Pociągnę mocniej z tej strony, pociągnę mocniej z tamtej strony i miny będę przy tym robił naprawdę komiczne, uwierzcie, <laughs> zresztą sami widzicie. Aż w końcu, na samiutkim końcu, tak jest, udało się utworzyć. Utworzyć? Otworzyć, no właśnie, otworzyliśmy i co? I mamy kolejne pudełko.
Mamy piękne pudełko. Dobra.
Po otwarciu tego majestatycznego, czarnego pudełka naszym oczom ukazuje się klawiatura zwykła, czarna, niepozorna. I właśnie to ostatnie słowo idealnie opisuje wrażenia, jakie przynosi ona po jej podłączeniu. Nie należy do najcięższych w swojej kategorii, ale zdecydowanie nie nazwałbym ją również lekką, raczej pomiędzy. Pierwsze wrażenie często jest tym najważniejszym i w tym wypadku Roccat mnie nie rozczarował. O ile do użytych materiałów można by się troszkę przyczepić, to jakość wykonania urządzenia stoi na najwyższym niemieckim poziomie, jak zresztą przystało na firmę zza zachodniej granicy. Nigdzie nie ma luzów, każdy klawisz jest idealnie ze sobą spasowany, elementy łączące zero jakiejkolwiek malutkiej dziurki. To jest po prostu niemiecka precyzja. Cała klawiatura jest wykonana z plastiku, ale sprawia on wrażenie porządnego i wytrzymałego. Jeśli chodzi o same klawisze, zostały dodatkowo powleczone matowym materiałem, który zapobiegnie nie tylko ich wytarciu, ale także i ześlizgnięciu się palca. Ergonomia to także pierwsza liga. Podpórka, która wraz z klawiaturą tworzy całość, jest idealnie wyprofilowana. Lewa ręka cały czas przebywa w okolicach W A S D, czyli naszych ulubionych gamingowych klawiszy, mając swobodny dostęp do makr, czyli klawiszy, o których powiemy sobie już za chwilkę. Zaś prawa układa się na strzałkach i klawiaturze numerycznej. Nawet po kilkunastogodzinnych maratonach nie jesteśmy w stanie odczuć żadnego zmęczenia. Wspomniałem już, że klawiatura jest mechaniczna. Wszystkie dostępne przyciski zostały wyposażone w przełączniki Cherry M X Black, nadające się idealnie dla wszystkich miłośników gier i nocnych maratonów. Wydawany przez nie dźwięk jest łagodny. Klawisze wchodzą gładko, o ile mogę użyć takiego stwierdzenia, przez co nie odczułem wrażenia, jakbyśmy pisali na maszynie sprzed kilkudziesięciu lat. Cała zabawa zaczyna się po jej podłączeniu. Nagle całość zaczyna świecić mocnym, jasno-niebieskim światłem. Wow! W pierwszym momencie jest zachwyt, ale chwilę później zbyt jasne podświetlenie daje o sobie znać. Wystarczy kliknąć dosłownie dwa przyciski i możemy dostosować poziom podświetlenia pod własne preferencje, a nawet je wyłączyć. Producent dodatkowo daje nam możliwość wykorzystania systemu makr znajdujących się po lewej stronie i nad logiem przycisków. Z pomocą przychodzi nam specjalnie przygotowany przez Roccata sterownik, za pomocą którego możemy nie tylko wgrać każdą funkcję, jak przykładowa kontrola odtwarzacza muzyki, ale również i zaprogramować i zmienić funkcję każdego ze stu trzynastu klawiszy. Wraz z programem dodatkowo otrzymujemy przygotowane przez graczy ustawienia dla najpopularniejszych gier, takich jak Team Fortress dwa, League of Legends czy Counter-Strike, które sprawią, że dane rzeczy będziemy wykonywali szybciej i przede wszystkim sprawniej, bo liczy się wnętrze. Ciekawe, ilu z Was przyświecała podobna zasada przy wyborze tej jedynej klawiatury. W grach, oczywiście zaraz po graczach, najbardziej denerwującą rzeczą są lagi. Dlatego środek naszego potworka skrywa procesor Turbo Core, przez co nie ma mowy o obciążeniu jednostki centralnej, czyli waszego komputerka, a tym bardziej opóźnionej reakcji podczas rozgrzewki. Teraz nic wam nie przeszkodzi. Nowa seria Roccat Ryos to przede wszystkim debiut producenta zza zachodniej granicy w segmencie klawiatur mechanicznych. Nasz sąsiad szybko nadrobił zaległości i wszedł na scenę z olbrzymim hukiem, sprawiając, że jego produkt przypadnie do gustu nie tylko zaciekłym graczom, ale także osobom szukającym porządnego urządzenia na długie lata.